Ohayo Momośki, jest dziesiątego grudnia, witam Was w nowym vlogu na tym kanale. Jutro, jedenastego grudnia, jadę na targi fantastyki i pomyślałam, że dobrym pomysłem byłoby nagrać vloga z tych dwóch dni. Myślę, że dwóch. Także zacznijmy. Na początku może powiem tyle, że niedawno wróciłam do domu i pierwsze co zobaczyłam to paczka. Nie wiem skąd ona jest, ale podejrzewam, że jest <laughs> właśnie z Warszawy. Moja praca była na wernisażu w Warszawie i jakby niestety nie mogłam być tam osobiście, ale nagrodę wysłali mi w paczce i bardzo możliwe, że to jest to właśnie. Także otwórzmy sobie i zobaczę, zobaczę co tam jest i wam pokażę przy okazji. Jeżeli to jest w ogóle to, bo kto wie, może jakaś stara paczka z AliExpress, która doszła po dwóch latach. Kto wie. O, dobra. <laughs> To paczka właśnie z tego wernisażu. Swoją drogą to był konkurs na plakat promujący wolontariat. Okej, więc tak. Mamy wielką torbę z moim plakacikiem. Okej, co to jest? Ciekawe rzeczy. Więc mam tu jakąś grę planszową, subcio, lubię grać w gry planszowe. I mam również dyplom, więc mamy tutaj dyplomik. Tak. I like it. No i zobaczmy, to jest jakaś gra planszowa, jest strasznie ciężka, bardzo ciężka, naprawdę. No na razie nie będę... O kurde, <laughs> ludzie, patrzcie na to. Co to jest? Przecież to jest jak... Okej, to... To będzie skomplikowana gra. No ja się zatrzymałam na grach typu Chińczyk, ale dobra, <laughs> niech będzie. Coś nowego zawsze fajnie. I akurat potrzebowałam tego na jutro, bo nie wiedziałam, jaką mam torbę wziąć ze sobą. I proszę bardzo, świetna, wielka torba jeszcze z moim logiem, także I like it. E, to by było na tyle, co chciałam wam pokazać chyba w dzisiejszym dniu, bo teraz planuję zjeść sobie obiadek y, i pójść spać. Ja kończę. Widzimy się jutro, jak już będę się szykować.
Nie wiem, czy już nagrywasz, ale...
Tak. Fitujemy do siebie. <laughs> Subcio. E, taki szybki vlog z kibla. <laughs> Em, jestem tak bardzo podekscytowana, że serce mnie nawala jak nie wiem co i, i w sumie tyle chciałam powiedzieć. Będzie opening tego, co kupiłam w chacie, bo po prostu... <laughs> No i to chyba tyle. I kupiłam koci łóżka i są bardzo słodkie. Więc tak, kochani, mój pierwszy widz ze mną się spotkał. Przywitaj się.
Witam.
Kolejni widzowie. Przywitajcie się.
Witam.
Cześć! Ohayo Momośki, witam was. Jestem już po całym wspaniałym, naprawdę wspaniałym dniu, który spędziłam w Warszawie na targach fantastyki. Gdybym mogła, to bym go powtórzyła, bo po prostu był cudowny, naprawdę jestem zadowolona. To był jakby mój pierwszy konwent w życiu, więc taki, wiecie, animiarski, także, także bardzo się cieszę. I z tego miejsca jeszcze raz, jeszcze raz chciałabym pozdrowić wszystkie osoby, które do mnie podeszły i które, z którymi mam zdjęcie i w ogóle no po prostu kocham, kocham was naprawdę. Okej, okay. Teraz tak pokrótce omówię, co, co kupiłam, bo mam w planach nagrać tym oddzielne filmiki. Um, w sumie z paroma rzeczami, ale to zobaczycie za chwilkę. Myślę, że pokażę wam najpierw, co będzie w oddzielnym filmiku na pewno. W ogóle przepraszam za mój głos, ale troszkę się przeziębiłam. No nieważne. Um, tutaj mamy mister Boxa z Attack on Titan i to będzie w oddzielnym filmiku. Jestem, ja jestem bardzo podekscytowana, w sensie ja już chcę to teraz otworzyć, ale chcę wam nagrać filmik. Muszę wam nagrać z tego filmik, więc nagrałam z tego filmik. Kolejną rzeczą, którą w sumie widać, jest y, taki naszyjnik, w sumie choker bardziej, y, i taki naszyjnik. Jakby bardzo, bardzo ładne są naprawdę. I to, co miałam praktycznie przez cały dzień, kiedy tam sobie chodziłam, są to takie kocie uszka. Kupiłam je właśnie na tych targach i cały czas sobie w nich chodziłam, bo mi fitowały do stroju i kocham po prostu. Okej. Kolejna rzecz, z którą będziemy nagrywać filmik, w sumie ja będę nagrywać filmik, jest tak, testowanie jedzonka i jako jedzonko mam na przykład um, takie ramune, jeżeli dobrze mówię, um, brzoskwinkowe oczywiście, <laughs> jak żeby inaczej. Mam również różne ciekawe rzeczy. Um, zacznę może od tych takich mniej ciekawych. Um, przetestujemy sobie ostre wodorosty. Przetestujemy sobie różne smaki poki. Już wam pokazuję jakie. Jeszcze, albo wiecie co? Nie, zrobię wam surprise, pokażę wam dopiero na odcinku, jakie poki kupiłam. I będziemy też testować mochi, które też wam później pokażę. E, za to, co wam teraz pokażę, <laughs> co też kupiłam, to są takie a, żelki jakby. Nie wiem, to jest y, dziwne, ale ja chcę to spróbować. I kolejną rzeczą jest taki, nie wiem, pudding, cokolwiek to jest. I jeden nawet zjem teraz, zrobię wam taki przedsmak filmiku, bo naprawdę jestem bardzo ciekawa. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak to smakuje. Naprawdę, dobra, otwieramy to. Czemu to się wylewa? Matko jedyna, dobra. Okej. Pachnie chyba mlekiem trochę.
Smakuje takim... Ojejku, jak to się nazywa? Takim, takim... mlekiem skondensowanym. Co to jest? To smakuje jak słodkie mleko w galaretce z dodatkiem czegoś, czego nie jestem w stanie określić. Okej, przejdźmy dalej. Tą rzeczą, którą kupiłam, jest taka świeczka. Boże, tam było piękne stoisko ze świeczkami i te świeczki tak świetnie pachniały. No ja jestem zakochana. To jest y, zapach um, dyń, ciasto dyniowe, a nazywa się Miasteczko Halloween i i wiem, że już jest dawno po Halloween, ale jakby ja kocham Halloween, a jeszcze jak, to jak to pachnie. Szkoda, że nie możecie tego powąchać, po prostu... Ah. I coś chyba, czego kupiłam najwięcej. Najwięcej. Nie wiem, czy jest osoba, która kupiła więcej tego niż ja, naprawdę. E... O, zapomniałam o jednym. Um, jeszcze jest mister Box z naklejkami, ale to też utworzymy sobie w czasie otwierania tego drugiego. Okej. Okay. Reszta to tutaj tego, co tutaj mam, to są przypinki. Ja ich kupiłam, zaraz sobie policzę, bo to jest hit, naprawdę. Raz, dwa, trzy, czternaście przypinek! czternaście przypinek! Ale wiecie, tam dwie na pewno już, trzy już oddam na pewno, więc okej, tak pokrótce wszystkie wam pokażę, więc e, Todoroki, Eren, Kaneki, oczywiście musiał być Itachi, oj, prześwietla mi go trochę, no Itachi, um, logo zwiadowców, Reki i Langa, znowu Bakugo, a nie, nie znowu, tu jest znowu Bakugo, um, Levi, Nezuko, Naruto, Naruto, no i dwa hentajce. <laughs> Dobra, to jest chyba wszystko. Jeżeli o niczym nie zapomniałam, to tak mniej więcej prezentują się moje zakupy, które, które zrobiłam. No i co? To chyba tyle, moi kochani. Ja bym tak zakończyła tego vloga, zakończyła was z takim em, niedosyceniem, że tak powiem, ponieważ będę nagrywała właśnie filmiki z testowaniem tych różnych rzeczy i tym, tą końcówką chciałabym was zachęcić do oglądania, także zachęcam was do oglądania. No i co mogę powiedzieć? Ja kończę na ten moment. Dla was proponuję subskrypcję, łapeczkę w górę i to tyle. Widzimy się w następnych filmikach. Matane!